Vidaron, ekspert w ochronie i dekoracji drewna. Impregnat ochronno-dekoracyjny Vidaron to wysokiej jakości wyrób przeznaczony do impregnowania powierzchni drewnianych, takich jak płoty, pergole, altany i drewniane fasady budynków. Impregnat Vidaron zawiera Teflon Surface Protector i gwarantuje sześcioletnią ochronę malowanego drewna. Impregnat głęboko wnika w drewno i chroni je przed szkodliwym działaniem czynników biologicznych, niszczącym działaniem wilgoci i warunków atmosferycznych. Dzięki zawartości Teflon Surface Protector impregnat chroni drewno przed wnikaniem wilgoci, powodując szybsze spływanie wody z powierzchni oraz zabezpiecza przed wypłukiwaniem substancji ochronnych. Nadaje malowanym elementom estetyczne, matowe wykończenie podkreślające fakturę słojów drewna. Przed rozpoczęciem impregnowania należy zapoznać się z zaleceniami producenta dotyczącymi stosowania produktu, przygotować niezbędne narzędzia oraz odpowiednio zabezpieczyć miejsce pracy. Przygotowanie podłoża. Powierzchnie przeznaczone do impregnowania powinny być gładkie, suche i wolne od zanieczyszczeń. Miejsca zażywiczone i zatłuszczone należy przemyć benzyną ekstrakcyjną i wysuszyć. Przed impregnowaniem powierzchnię drewna należy wygładzić papierem ściernym. Ziarnistość papieru dobieramy do stopnia nierówności podłoża. Aby uzyskać równomierną kolorystykę drewna, należy jednolicie przeszlifować cały element. Miejsca mocniej wypolerowane dadzą w efekcie jaśniejszą barwę impregnatu, a bardziej szorstkie uwydatnią ciemniejszą barwę. Elementy drewniane narażone na bezpośrednie działanie warunków atmosferycznych należy wcześniej zabezpieczyć bezbarwną wersją impregnatu ochronno-dekoracyjnego. Aplikacja pierwszej warstwy impregnatu Vidaron. Przed malowaniem należy starannie wymieszać impregnat. Impregnowanie wykonujemy pędzlem do wyrobów rozpuszczalnikowych. Jeśli malujemy pędzlem uniwersalnym, przed przystąpieniem do pracy zaleca się przeszlifować włosie drobnoziarnistym papierem ściernym. Czynność ta zmiękcza końcówki pędzla i usuwa luźne włosie. Impregnat rozprowadzamy na dużej powierzchni drewna w czasie nie dłuższym niż 10 minut. Następnie, kiedy powierzchnia zacznie matowieć, rozcieramy wyrób półsuchym pędzlem wzdłuż słojów drewna. Czynność tą zaczynamy od miejsc, gdzie rozpoczynaliśmy malowanie. Dzięki temu uzyskamy równomierną barwę pozbawioną smug i wszelkich skaz. Pomalowane elementy pozostawiamy do wyschnięcia na około 12 godzin.
Aplikacja drugiej warstwy impregnatu Vidaron. Koniecznym zabiegiem przed nałożeniem kolejnej warstwy jest szlifowanie międzywarstwowe, które wykonujemy po zupełnym wyschnięciu pierwszej warstwy. Szlifowanie wykonujemy papierem ściernym o gradacji około 320. Dzięki temu wygładzamy podniesione włosy drewna i uzyskujemy idealnie gładką powierzchnię. Przeszlifowaną powierzchnię oczyszczamy z pyłu, odkurzając. Drugą warstwę wyrobu nanosimy równomiernie na całą powierzchnię, pamiętając o rozcieraniu półsuchym pędzlem. Drewno już zaimpregnowane przyjmuje kolejną warstwę impregnatu wolniej. Etap rozcierania wyrobu zaczynamy więc nieco później. Zbyt wczesne rozcieranie impregnatu może doprowadzić do powstania przebarwień i skaz na powierzchni drewna. Tak wykonana aplikacja pozwoli na maksymalne wydobycie naturalnego uroku i struktury drewna. Czas schnięcia drugiej warstwy wynosi około 12 godzin. Ostatnim etapem prac jest dokładne umycie i osuszenie narzędzi. Do mycia narzędzi należy użyć rozcieńczalnika do wyrobów olejno-ftalowych. Dokładnie płuczemy pędzel, następnie osuszamy i odwirowujemy.